Siedzi, siedzi. Mega wzdręga. Witam was ponownie. Dzisiaj trochę z innej beczki. Pochytam się trochę na bata. Pobawia się tymi małymi rybkami. Może wlezie jakiś leszczu. Okej. Mieszamy futer. Jedziemy z tym koksem. Fut, tak, futer żech se już namieszał. W domku. Fajnie pachnie taką czekolada, choćby czekolada, piernik, nie wiem, było to na leszcza, kupiłem. Do tego dodam trochę madów, co miałem też w lodówce, ale już chyba zrobiły się z tego pinki. Mam jeszcze jedna puszka. O, te są lepsze. Widać, że się ruszają. Widać. Okej. Teraz miałem tam pora takich też czerwone glizdy. Potnę ich. Nie mam specjalnych nożyczek, ale zrobię z tego po prostu operacja. Jedna puszka. A niech mają, no co. Okej. Całe to sam wciepna, wymieszam. Co tu jeszcze mamy? Tu też mam jeszcze, to się zostawia. Na hok. Kukurydza. A niech mają. Trochę to wymieszam. Pyk. Wonią świetnie, także rybki muszą przyjść, nie? Okej. Bacik mam sześciometrowy. Wydaje mi się, że to wystarczy. Mm. Zakładam kukurydza. Może taką kanapkę zrobię z madą. Gród mam ustawiony na dwóch metrach. Tu jest spad zaraz.
Za molo, dwa metry od mola jest ściana, idzie fest, znaczy ze skosa na dół. Jest tu strasznie głęboko w tym jeziorze. To co, do dzieła. Taka kanapeczka. Pięknie. Hok chyba mu trochę za wielki, ale obejrzymy, może to są jakieś leszcze. I dzisiaj leszcze, łowię leszcze. No, futro pod spławik. I już tam je branie, nie? Hok mu za wielki na te mady, nie wiem. Było to w zestawie, kupiłem to e, z Jacksona. Jackson, Jackson. Założa glizda. To będę miał zaraz okonia, no. Nie o to chodzi, o przyszło na, na leszcze. Zostawiać na razie tak. Jak nie, to najwyżej zmienia, zmienia przypon do mniejszy hok, bo hoki mam też ze sobą. Spławik dwugramowy. Żyłka główno zero osiemnaście. Przypon zero szesnaście. Słuchajcie, i siedzi, nie? Pierwsza rybka. Ładno. Ha, jest leszek. Słuchajcie, leszka żech złowił. Kamal hier. Piękny. Leszek. Zmienił żech trochę przypon. Mniejszy hok, bo tamten był za wielki, dałem taką małą glizda. No, wiadomo. Masa drobnicy tu jest, słuchajcie.
Siedzi następno. O. I zaś mister Leszek, Lesiunio, Leonardo DiCaprio. Zamoczyć ręka w wodzie najlepiej. Jak się dotyka ryba, nie? Słuchajcie, nie na sucho ręka. Czasami no nie idzie, to wciepuję to. Zawsze kibel z wodą. Ręcznika nie mam, bo dzisiaj ryby są, ani mydła też jak nie brał. <laughs> Mega wzdręga. No co, że się zakurzył cygareta. <clears throat> Co? Ała. Okiem, że się zaonaczył. Piękno jest. Słuchajcie. Chodź tu. Takie rybki tu są. Płyń, płyń, po mama. Wydaje mi się, że to była płoć. Czerwone oko miała. Nie, to nie była płoć, to była wzdręga. Dobry, jaka to cygareta. Uczepimy trochę kulek, a niech mają moje rybki. Cudo, cudo natury. Uhuhu, spadła. Piękno, co? Kurczę, jak ryby skokają. <laughs> Coś pięknego. I robimy dzisiaj kociołek.
Jezu, on to filmuje.
Nasze produkty.
Elegancko wypolony.
Elegancko wypolony. Dziwicie się, jaki czyściutki. Szwagier to będzie układał. To fachowiec od, od tych rzeczy.
Jadymy.
Jadymy z tym koksem, szwagier ładuj.
Jadymy durś. Żebra na dno. Wiadomo.
Żeberka na dno. A kaj ten woszt?
No tu jest w tym miska wielko.
No.
Najgorsze te czekanie, nie?
<laughs> No.
<laughs>
Wiele to tak się będzie robiło, Adaś.
No, z dwie trzy godziny.
Dwie, trzy godziny.
No. Pomału, nie?
Mm.
Bez wielkiego ognia.
Ale jak smakuje po tym i dwa dni mamy co jeść.
Super sprawa. Dobrze, tę kapustę dać, żeby to potem nie poprzywierało, nie?
Mhm.
Jakiś tam czosnek. Cyk. Do aromatu. Kulka.
Draże.
<laughs> No, trochę za dużo.
<laughs> Pyk.
Z pięć, sześć, osiem. Liści parę. Sauerkraut.
Sauerkraut, no.
Sauerkraut.
A te ziemniaki na koniec, ja? Czy co?
O, warstwami jakoś to się ułoży.
Ja?
Tak godosz, trzeba będzie udeptać.
Gotowe, że tego jest za dużo.
<laughs> Nie, to się zdaje, ale to się zmieści.
Ja?
No. Zawsze też po tym już na koniec cisnę to tą pokrywką, wiesz, jako.
Ja.
No ale udaje się zmieścić wszystko. Kapucha.
Kapusta normalno krotła, nie?
Ja.
I kiszuno.
No kiszono.
Mhm.
Żeberka w kapuście.
Nie, ten filmik robię, bo sobie potem zostawia i będę widział, jak to się robi.
No, no, no.
<laughs> Będzie też to na YouTubie.
Ja.
No jasne.
Tu mamy warzywka?
Jak się zgodzisz. Chcesz być na YouTubie, Adaś?
No oczywiście.
No.
Może tam wiesz, jakimś wirtuozem kuchni się nie jest, ale
No ale taki coś, to trzeba wiedzieć, jak to się robi. Jedni to robią na odpiernicz i nie wiedzą.
już każdy, każdy ma swój sposób.
No, tam mamy ka kapusta, nie? A ten co tam mamy, ten pokroty boczek, kiełbasa.
Boczek, kiełbasa, warzywa.
Warzywa. Pięknie to wygląda.
Takie rzeczy.
Piękny kolor.
To będzie na wierchu. Troszkę jakiejś wegety. Raz na ileś tam warstw.
Mhm.
Jakiś pieprz cytrynowy. Jakieś kapustki. Musi wleźć. <laughs>
No już prawie full.
No. Kurde, mięsko mieli dać. Domy na bok.
Na dół. To daj na bok.
Skórka znaczy z boczku. A, wlazła fajnie.
<clears throat> Nie spoli się, co?
O, do jakiś tam zaś aromacik fajny.
No. Wojtek, idziesz się kąpać? Pan Wojtuś, wędkosz.
Doskonały wędkarz.
I do wody plum. Będzie też na, na, Na filmiku, bo chłopcy ładnie łowią, bo jeszcze jest Filip, ale nie ma go teraz. Ładnie łowią rybki. Znają się na tym lepiej ode mnie. <laughs> No ale co zrobisz? Piękne to mamy.
No, wyobraź.
Ty wlazło tu.
Wlazło elegancko wszystko.
Kurde. Myślałem, że to trzeba będzie deptać nogą, ale...
Zaś.
Wegeta. Rewelacja. A piwa nie będziemy wlewać, nie?
No, mamy bulion.
Co?
Mamy bulion.
Bulion.
No. Trochę pieprzu. Reszta kapusty. No i baja. Wszystko, nie?
Mega, mamy też piwo.
<laughs> Koziołek, matołek.
Tam stoi. <laughs> Wygląda karmi.
No. Kurwa.
Rewelacja, genau, zmieściło się.
Baja. Zamknąć trzeba zawsze
Mhm.
liściem.
Super, ty.
No i dobre.
Ja, a, ta, a ten bulion kaj?
No, z boku.
Aha, a nie do środka.
<laughs> No. Byle, byle to będzie na dnie, nie?
Nie trzeba. Aha, mega bulion. Super.
Wyparuje. Pewne, że się nie spali. Dobra. Kurde, ale jak mierzone, nie?
No wymieszane super. Wszystko się zmieściło, kurde. Rewelacja. Jedzenie mamy na dwa dni. <laughs> Dobry, szwagier to zamyko teraz. Nie ma tu cie...
Już nie.
Nie ma tu ciepłe?
Nie ma. Już wychłodło po wypalaniu.
Klasa. Jedzonko idzie do ognia. Pomoci szwagier, mamy dość tego.
A myślę, że ja.
Wow.
Jedna noga musi być wyciągnięta.
Jedna noga na tym, no bo to nie pasuje, widzisz, dziadostwo takie jak zrobił. Ale jest okej, co?
No coś.
Super. Teraz czekamy trzy cztery godziny. Szwagier ekspert powiedział, jedzonko będzie gotowe.
Elegancko.
Mamy też taki piekarnik. Dziewczyny zrobiły chleb. Nie wiem, czy to widać. Chleb to będzie czy bułeczki? Mama?
Chlebek rwany.
Chlebek rwany. No mega. To jest piesek. Wachuje wędków. Wachtysz. Taki <laughs> nasz Jackuś kochany. W całym wędkarstwie trzeba też czasem się trochę szpluchnąć na dworze. Nie trzeba się myć w domu. Ja tam na wierchu mam taką beczkę, mamy. E, zrobię jak woda i prysznic na dworze. Woda mamy ze studni. Pompuję tam woda do beczki, nagrzewa się i leci do prysznica. Patrzcie. Super pomysł, polecam każdemu. Na dworze taki prysznic. Mega. <laughs> Ja by, ja by takie chciał, żeby taki prysznic komuś zrobić. Nie ma problemu. Piszcie, przyjada, zrobię wam. I gitarka. Bam! Pięknie. A wunio w całej wsi. <laughs>
No.
No, zapach naprawdę jest obłędny.
Jackson. Będziesz jadł? Jezu, jak to wuniu. No mega.
Mama, wróćcie, ja już wychodzę.
Kapucha.
No kurde, szwagier, super. Ej, kto idzie ponad po talerz? Wojtuś, chodź.
Zaniesiesz tam ja, Wojtuś?
Wojtuś. Szwagier ładuje, co uważył. <laughs> Ale kasą też żeberka.
Na dnie?
Diosa na końcu. <laughs> Ale boczuś mega, nie też? Ale wuniu.
No super. Dobry.
Dobra, były okonie na spinning, był też, ym, było też pora małych rybek na bacik. A teraz wam pokażę pięknego sandacza. Siedzi, siedzi.
To ta bateria jest słabo tutaj.
Nie godej.
zero siedem.
Siedzi. Piękno. Piękny sandacz. Kusku i do wody. <laughs> Piękny sandacz, nie? <laughs> To dostałem poduszka od szwagra. Będę spał se z tym sandaczem teraz. <laughs> Ale bisschen Spaß muss sein, nie? I jeszcze tak krótko, słuchajcie, chciałbym wszystkim podziękować. Bierzech zadowolony za te dwieście subskrypcji. Kanał trwa ino rok. E, ale jakoś to idzie do przodu, super. Jak wam się filmiki dalej podobają, dawajcie zawsze tam paluszek do góry. Subskrybujcie mój kanał, będzie więcej komedii na temat wędkarstwa. <laughs> No, nie zawsze uda się ryba chycić, każdy wędkarz wie, jak to jest. Ale robię to z przyjemnością, robi mi to szpas. To jest moje hobby, moja pasja. Aha, co do tych subskrypcji, słuchajcie, na razie mam dwieście. Jakby dam miał dwieście tysięcy, już nie gadam o dwóch milionach, nie, bo to przyjdzie, przyjdzie jeszcze. <laughs> E, to zaprasza jedna osoba z rodziną na wakacje na Kujawy nad Jezioro Głuszyńskie. <laughs> Dobra, trzymajcie się i do zaś. Ciao.